Siema, ja jestem Miruś i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Fortnite na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy Fortnite oddziały i jak widzicie gramy z Majstrem, z Adanosem i z Grubym!
<laughs> Ejo. Ejo,
Siema! Siema, elo!
Ejo, C J. Dobra.
Elo, mordeczki, elo, elo, pięć dwa zero, siema, siema.
Paweł. Ejo, C J, nie.
Dobra, we, przebrałem się za bota! To jest drugi sezon, jak widzicie.
Gruby. Gruby wody.
To jest drugi sezon.
W sumie nim jesteś, ja się nie dziwię, że się przebrałeś za bota, jak nim jesteś.
Tutaj jest agencja, o tutaj jest agencja, jest a, nowa agencja.
Dajcie mi coś powiedzieć, dajcie mi coś powiedzieć, no.
Nie dam ci nic powiedzieć, chłopie, elo.
Gościu, gościu.
Ej, to naprawdę się nagrywa?
Na tym nowym sezonie jest tutaj y, agencja, tutaj jest ja.
To, to... No to każdy wie! To każdy wie!
No dobra.
Jezus! Co, ty jesteś nauczycielem, czy co?
Niektórzy nie mają Fortnite'a, więc wiesz.
Przepraszam, to to mamy drugi sezon, jakby to.
Siema, ja jestem nowym,
Przepraszam.
Ej, patrzcie!
y, nowym uczestnikiem tego kanału, nazywam się Adanos W zero.
Patrzcie jaka kartka! Patrzcie jaka kartka!
Nie.
No pokaż!
Już jej nie ma.
Down. On się zabił.
Ej, y,
Jak widać, nagrywamy, nagrywamy na YouTube'a. Nie, no jest fajnie, jesteśmy fajni, nie?
tak, y, ja, witajcie z tej strony Adanos W, pseudonim Adam Szugzda.
No.
<laughs>
Wpadajcie na mojego, mojego Instagrama, zaobserwujcie mnie, bo mam dopiero dwudziestu obserwujących.
I ten, i jestem nowym uczestnikiem tego kanału, jestem nowym uczestnikiem tego.
Co jest?
A, jestem nowym uczestnikiem y, tego kanału.
Ty masz Instagrama, dzieciaku? Ej, to ma Instagrama. Właśnie.
Jestem nowym uczestnikiem tego kanału, witam wszystkich y, i y, zostawiajcie łapki w górę.
Ja też.
A ile dzisiaj
<laughs> Nie umiem
Właśnie.
łapeczek
Nie będę.
nagrywać.
widzowie muszą zostawić?
Dobra.
A ile, ile cię osób ogląda to, wiesz?
Ej. Znaczy ja, ja tak myślę, że z pięć łapek to już będzie rekord, ale tak.
Nie no, ze dwieście pięćdziesiąt łapeczek w górę i nagrywamy kolejny film z Fortnite'a, drugiego, drugiego ro, rozdziału, drugi sezon.
Dobra. No to gościu to chyba nigdy go nie nagramy.
Jestem negocjatorem, panowie, siema! <laughs>
No dobrze.
Napiszcie w komentarzach, czy mam być, ma być jeszcze team, team choinek, czy nadal ma być...
Poczekaj, cicho, cicho, stój, stój!
T D K.
Ej, stój, poczekaj, muszę stanąć przed tobą, chodź na chwilę.
T D K. Oh yeah.
Ym, chodź, chodź na ziemię.
Ej, ty bocie, okłamałeś mnie, nie nagrywasz. Bocie, nie okłamałeś mnie.
Poczekaj, cicho. Y, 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 piszcie w komentarzach, y, y, jak, jaką w karnecie bojowym mamy wybrać y, stronę, czy ducha, czy mrok.
No dobra. Siema.
Jedziemy dalej. No bo wiecie, tak w karnecie bojowym można wybierać y, ten, wybrać drużynę duch czy mrok.
Nie będę miał karnetu. Znaczy ja bym chciał, żeby napisali, napisali w komentarzu co, cokolwiek, nie?
Ej, poczekajcie, bo zostawiliśmy gwiezdnego.
Jest gruby, daj do nas.
Ej, ale to naprawdę się nagrywa?
Tak, to jest sesja.
Jak się kameruje. To jest sesja.
To się kamer... Paweł, to się kameruje.
A, gruby został w tyle.
Zostaw, tylko spróbuj mi to zabrać.
Ej, oddaj amunicję.
Wiecie kim jestem? Wiecie kim jestem?
Mam typa!
Jestem botem.
On typa ma, Boże!
Jestem botem.
Poradzić se z jednym typem nie może.
Sportowy. Jestem botem. Sportowy jestem botem stowym.
Uważaj, bot masz!
Dostał dwadzieścia dwa, dostał dwadzieścia dwa, dostał dwadzieścia dwa, dostał dwadzieścia dwa.
Ej, gruby to Bambik!
Gruby to wami.
Leży. Ser, mój brat w tle.
No to Bambik! Ale z ciebie Bambik, a Boże.
Dostał.
Uff!
A gdzie?
Nie no, gościu, ja nie trzymam.
Tył! Leż Bambik tam!
Dostał dwadzieścia osiem.
No Jezu, chłopaki. I dziewczyny, tak to się robi na maliny. Ojej, yo.
No ja też zrobiłem typa między...
Jezu, Wiktor dał mnie!
Co wy zrobiliście? Ej, znajdują!
Dobra, jak widać, nasi, na, nasi uczestnicy mają minus I Q. A to ja już przywykłem, nie?
Ej, żebyście mi pomogli! Ej!
Ja już przywykłem.
Poteczki taktyczne, osłaniaj mnie sportowy. Sportowy, czemu ty dostałeś taką bułę?
Dzięki!
Dobra, chodź sportowy. <laughs> A, łysy jest!
On ma low, bananek ma jeden low, prawo. Ej, pomocy. No dobra. I nie bierzcie moich lutów. M K niebieska i P M niebieski. Oni mają low, oni nie mają kevlara.
No ja pierdzielę! Przepraszam was za to wulgarne słownictwo. Przepraszam. Co to już się więcej nie powtórzy. Żartowałem, to mnie się powtarza.
No, co on robi? Co on robi?
Ala. Ty wiecie, ty wiecie, że nasz
Teraz Filip gra.
Dobra, lecimy z kolejną giereczką.
Tomek nas okłamał, ej.
Siema szwagier. Sie- Siema szwagier.
Znaczy szwagier, bo to się nagrywa na YouTube, więc musisz się przywitać. Wiesz, o co chodzi, nie?
Siemanko, ja jestem... Yy,
Cześć, cześć, jestem młody jeden pięć, wiecie, o co chodzi.
siemanko, siemanko. Jestem...
Nie wierzę wam, że, że to się nagrywa, nie wierzę wam.
Ja, ja... Jestem, ja... Jestem Jank...
No ja też nie wierzę, bo nic nie ma na jego kanale, nie?
Jestem... Ja, ja, jestem Jank...
Nic nie ma na jego kanale.
Ja, ja, jestem Jank młody, więc...
No bo to nie jest live, Bambiku!
E, siema. Siema, siema. Jestem Jank młody.
Dobra! Chłopaki, mówimy jak poważni ludzie. Chłopaki, dawać! Ja bym...
Siemaneczko, jestem Fritz i witam was na moim kanale.
Znaczy ja bym chciał się przywitać ogólnie, tak, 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 o, pozdrawiam babcię.
Dobra. Ogólnie, ogólnie to jestem rudy.
Majster, nie udawaj jakiegoś psychola.
Ogólnie, og, ogólnie, ogólnie to jest, ogólnie to, e,
Ej, wiecie co? Wiecie co podziwiam w Mirusiu? Klepie. On, on nagrał tyle odcinków i, i klepie. Siemaneczko, ja jestem Miruś i w dzisiejszym odcinku będziemy zobaczyć, kto jest lepszy w Fortnite.
e, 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 o, e, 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 o, zamknij ryj! Zamknij ryj! E, siema, e, e, witam was na starym...
Zamknij mordę! Cześć chłopaki, ja jestem ja i dzisiaj będziemy rozmawiać o, o kościele.
To, ma, to majster gada, nie zwracajcie na niego uwagi.
Zamknij ryj, dzieciaku pierdolę.
O, masz sprawę!
Ja?
Znajdę cię, wiesz o tym.
Współczuję, yy, widzowie, współczuję wam, że oni tak gadają ciągle, bo nie wiadomo, kto gada. Wiem.
Mm, no słyszane. Ja cię dojeżdżam.
Ja jestem oczywiście nowym uczestnikiem tego kanału, yy, Adam Szuchta, pseudonim Adam Suwu.
O!
Mm.
Mówię jeszcze trzy razy. A ty masz ty przesradę.
Mm. No i tak to jest. I tak to jest.
Ej, panowie, idziemy kreatywa, czy nie?
Nie.
Nie, nie, nie ma takiej możliwości. Um.
A, w sumie, bo wy naprawdę nagrywacie y, tego,
Dopóki nie zrobimy wina.
Tak, nagrywam, Boże!
y, y...
Nikt tego nie...
Dobra, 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 cicho, bo się nie odzywasz w ogóle, człowieku, no to... O, legendarna skrzynka. Pompa złota. Panowie! Kto chce?
Ja.
Nie dostaniesz, chłopie.
To idź.
Dobra.
Złotą pompę miałbym ci dać.
Ej, złotego Tomigana, frajer.
Poczekaj chwilę.
On się nie rusza, on się nie rusza, chłopaki.
Gdzie on jest? On leży.
No dawać, on się nie rusza, to jest bot.
Gdzie ty tam to jesteś?
No weźcie, dawaj.
Ale gdzie on? Gdzie ty jesteś?
Na górze, no tutaj.
No to wiem.
Leży.
Przepraszam, chłopaki, że zawiniłem, ale weźcie mnie, uratujcie.
Dajcie mi tu kartę, dajcie mi tu kartę!
Dawaj tą kartę.
No nie, ja chcę skarbiec.
Dobra, weźcie. Bo wolicie, wolicie lód niż skarb. Wolicie lód niż y, przyjaciela, więc y,
Właśnie, no to nie.
Nieprawda.
śmiecie.
Do, o, dokładnie się zgadzam z Filipem.
No właśnie nie. Właśnie nie, ja wolę Tomcia niż jakiś lód ze skarbca. Chłopak.
Właśnie, widzicie, to jest prawdziwa morda, on mnie lubi. O, ej, yo, C J.
No my to y, z Tomciem, my jesteśmy ziomeczki z Tomciem.
Wie, wiecie o co chodzi, takie wiesz, dzielny, taki Sepixus, Pospolitus, Biedakus.
No. No właśnie, taki... <laughs>
Wiecie, taki dres osiedlowy.
No.
To się do każdego pruje.
Wiecie, my to z Tomciem takie psiapsiele małe.
No fajnie.
Pomóc wam? O, Tomcio leży. Poczekaj, gdzie przyjaciel jest?
Dobra.
Gdzie ty przyjaciel jesteś? Czemu leżysz? Przyjaciel, czemu leżysz?
E, bo on, kurde.
Przyjaciel!
Zaraz będę musiał kończyć, więc... A czy będę jeszcze później grał, tylko idę się umyć.
Przyjaciel! Trzymaj! Potkę i apteczkę.
Nie, dobra.
No my jesteśmy z grubym w sejfie.
A, no to daj to. A trzymaj potkę. Co? Ej, no beze mnie? Jak wy tam szliście?
Tak, bez ciebie.
Dobra, dobra.
Jakby tam? Ej, ja też jestem do sejfu.
No bo mieliśmy kartę.
O, siema, też jestem.
Nie! Filip wszystko zabiera!
Dalej.
Ja nie zabieram, ja czekam. Dziękuję.
Z wami to nie ma
Dalej, ja biorę to.
Nie.
sensu nic grać.
Dobra, zamknij ryj.
Ej, dobra, dobra, cicho. Ej, na odcinku tak się nie mów.
Dobra, cicho tam. E, dajcie ammo do M-ki.
Nie dam ci.
Albo dobra, nie, jednak nie. Dobra. E,
Ej, może powinniśmy...
Dobra, powróciłem, ale ja zaraz, chłopaki, będę musiał kończyć.
Trzymajcie boty!
Chłopaki, niestety będę musiał zaraz kończyć.
Dlaczego?
dobra, dobra.
Bo ja idę spać. Nie, wiecie o co chodzi, nie?
Serio?
Muszę się zregenerować. Nie, bo jutro muszę grać w Fortnite.
Chcecie to Migana złotego? Trzymajcie. Znaczy mitycznego.
Ja chcę.
A ja chcę. Ja chcę. Daj go. Ja chcę go, no ej. No i zabrał mi.
No nie, tu jest, spokojnie, chodźcie. Nie. Nie ma.
Dobra, gdzie jest to walona?
To jest dla Tomcia.
Nie, ale super!
To jest dla Tomcia. Trzymaj.
Żadnych lutów nie mogę wziąć.
Trzymaj.
Z wami to nie ma
Nie.
To możesz tylko spamić, to zatrzymać tak naprawdę.
sensu nawet grać.
Ej, chodźcie, ja się przebiorę za ducha. Elo, ja jestem botem.
<coughs> A ja nie.
A ja tak, ja jestem botem.
Idę po inne skrzynki, które są umieszczone, bo...
Ja jestem tajn... Ja jestem tajniakiem. Ej, Miruś, trzymaj potki.
Nie.
A, dobra.
Spoko.
No ja tu. Um,
Ej, ja mam pompę. Ja nie chcę. Ja mam złotą pompę.
a kto od którego kto, kto od którego sezonu gra tutaj?
Znaczy, ja gram no... Yy, od yy, trzeciego.
Ja bym miał... Ja bym miał złotego taktikala.
O.
Znaczy...
Ej, ja bym
Ja też od
Ja gram
miał...
trzeciego.
od tego, od czwartego sezonu, nie?
Ja bym miał złotego...
Wiecie o co chodzi?
No zamknij ty ryje!
Ja gram od trzeciego. Ja jestem taki Jacob mały.
No, no to jest Paul Jacob.
<laughs> Taki mały Jacob. Y, ten, y, Tomcio to taki mały Evron.
Weź tego wpływu.
Czyli Prosik, czyli też robi win za każdym razem.
Jezu!
To będzie win, ja wam mówię, moi drodzy widzowie.
Ja gram double y, snajpą.
No weź idź.
Fajnie.
Dobra, walić te kamery.
Jak widzicie ogólnie tutaj, tutaj jest, patrz, Tomcio, dlaczego jestem Skar z tłumikiem?
To jest fajnie, tylko że główny prowadzący tego kanału się nie odzywa. Więc no.
Głupi, patrz.
O, tam.
Widzowie, patrzcie, Skar z tłumikiem niebieski. Jak to możliwe? Skar niebieski.
Nie. Po co oni takie coś dodali?
Ja bym miał złoty...
No właśnie.
Ja... Ej, no cicho, ja bym miał...
Lady!
Jezu!
Co?
Co?
<laughs>
Ja bym miał, ja bym miał złotego taktikala,
<laughs>
Jezu.
jakby Filip mi nie zabrał, bo oczywiście.
Gdzie wy? No i trudno.
A ja mam złotą pompę, ale swoją, ja mam swoją złotą pompę.
Kto, kto pierwszy, ten lepszy.
Ja mam swoje... Uuu.
Ja, jak, jak to każdy dzieciak mówi, kto pierwszy, ten lepszy.
<laughs>
Znalezione, nie kradzione.
A on tego nie znalazł, ja to znalazłem.
Jejku, będą teraz nękać youtubera. Będą nękać teraz youtubera.
Dobra, cicho.
A masz do jakiegoś domu?
Ale szczerze, to ja zabiłem typa, który miał y, tą, y, tą y, do skarbca, więc to powinny być moje luty.
Ale...
Trudno. Nie ma. Kto pierwszy, ten lepszy.
Siema, wsiadajcie taksi.
Jezu i...
Wsiadajcie, wsiadajcie taksi.
Ej, weź przesiądź się! Adam, przesiądź się!
Ej. Ej, kto ma ammo do snajpy?
Nie.
Nie, dlaczego?
Jezu!
No po co?
Weźcie boty, bo jesteście botami. Tylko ja jestem prawilny.
Gdzie jedziemy, panowie, mówić?
Nie wiem, nie wiem.
Dupę nosem, na pewno nie do strefy.
Babcia!
No, no.
Takie trudne pójść po Miki na smyczy jest takie stryczek. A, a czemu nie pójdzie? I co? A ja jakoś mogę pójść.
<laughs> A z kim zostałeś?
<laughs> Ja nie wierzę, że, to, że ten sportowy nagrywa coś, bo on się w ogóle nie odzywa do y, tego, do widzów.
No, ja też nie wierzę.
Ja, ja nie wierzę po prostu. A jeśli tak, to przepraszam widzowie, że was nie wierzę. Oczywiście wiem, że Miruś ma kanał, ale nie wierzę, że teraz nagrywa.
A ty, Adam, masz tego iPhone'a, no nie?
To nie wiesz sobie, a zobaczysz sobie, a napisz sobie Tom
No.
Dobra, cicho.
Pro na YouTubie i zobaczymy.
Ej, cicho, cicho, ej, ej, cicho, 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 cicho.
Zostawcie suba! <laughs> Zostawcie suba, kurwa, trzeba suba zostawić, kurwa, jak to tak bez suba, kurwa.
Widzowie, przepraszamy za tego.
Trzeba, kurwa, ale już nie wiem.
Znaczy, bi, yy, piszcie w komentarzach, czy y, Tomcio ma zostać y, na naszych odcinkach naszej ekipy y, prosów, bo znaczy, bo tutaj trochę odprawia dziwne rzeczy.
Ja kurwa, kurwa.
Kurwa, ja?
Piszcie w komentarzach, czy...
Pan!
Yy, dobra, sportowy, ja poprowadzę odcinek za ciebie.
Tak.
Piszcie w komentarzach, czy yy, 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 tworzymy ekipę.
O.
Nasza czwórka. Gwiezdny Plecak, sportowy Miruś, Tomcio i ja. Piszcie w komentarzach.
Gwiezdny plecak to prawie nic nie robi.
Albo za, gwie... Albo za Gwiezdnego Plecaka Alorob.
Jestem, jestem.
Nasza ekipa będzie się nazywać A S P G.
Nie, nasza ekipa będzie się nazywać y,
Nieprawda, to jest T D K.
A W D P.
Widzowie Jacoba.
Gówno nie było.
T D K, Team dla koksu.
No właśnie. Ło.
Dajcie mi trochę pojeździć.
Zakładamy swój klub. Zakładamy swój klub.
Ja już mam swój klub.
Tomcio.
T D K.
Y, Team dla koksów.
Ja już założyłem go. Jesteście w nim, T D K.
No. Y, wbijajcie y, do naszego y, klubu y, T D
I tam są.
No.
K y, Team dla koksów. Y, wy, ale najpierw musimy was zrekrutować.
I tam chłop leciał z parasolką. Tam chłop...
Y, oczywiście y, tutaj macie nasze niki na gierce i musicie nas zaprosić po prostu y, do znajomych.
Tam chłop...
My y, w pewnym momencie, gdy będziemy mieć wolny czas, was zrekrutujemy.
Ej, jak ktoś was będzie podjeżdżał, e, to weźcie, e, ja, ja szybko
Co?
Dokładnie.
podlecę pod psa.
Spoko. My se tak krążymy, bo nie wiem co robić, bez kitu.
No, jest tak
<laughs>
Hmm,
kurde, ale
Dobra, yy, koniec tego gadania, koniec tego gadania i zapraszam do oglądania.
O, strona. Nie.
Dobra, daj teraz mi, weź daj mi trochę pojeździć.
Dobrze.
No to elo, nie mogę teraz wysiąść, elo.
O,
Halo, nie mogę teraz zmienić miejsca.
O kurde, nie chcę to wyskoczyłem. Elo.
Kto chce prowadzić?
A W P... Ja
Ja.
Nie?
chcę, ja chcę, ja chcę. Pierwszy byłem, pierwszy byłem. E, to no, to jest...
No nie, ty...
Tomcio, wsiadaj! Oho.
Elo.
No ej. No ej, ja jestem.
Tomcio, chodź, po łódkę jedziemy, chodź, po łódkę jedziemy naszą.
Dobra, bo...
Chodź. Płyniemy po naszą łódkę, chodź, płyniemy po naszą łódkę. Chodź, Tomcio.
A ja sobie już jeżdżę, nie? A ja sobie driftuję.
Aha, fajnie.
Dobra, idziemy po...
To Tomcio, poczekaj!
Chodź.
Poczekaj! Pyk. Yy, piszcie w komentarzach yy, jeszcze jedno pytanie. Piszcie w komentarzach, yy, kogo mamy wziąć, yy, Gwiezdnego Plecaka czy yy, Alo Roba do yy, naszych odcinków.
Alo, roba.
Gwiezdnego. Dawaj, ale...
<laughs> Serio, tylko to jest sportowego, y, mi, y, sportowego kanał, a ja go prowadzę, bez kitu.
No nie?
Ten odcinek ja prowadzę.
No bo, bo on poszedł psa prowadzić, czajcie?
To jest... No,
Adam, Adam. Przejmujemy, przejmujemy YouTube.
Ej, przyjmujemy...
no właśnie. Ej, nie my YouTube, robimy co chcemy, a wy macie.
Ej, ej, przy...
Macie ból dupy.
Ej, przyjmujemy kanał Mirusia.
Właśnie.
Y, dobrze, dobrze, y, to...
Mirus się bawi.
Wywalę, wywalę
Y, Yy, zostawcie pod tym odcinkiem dwieście pięćdziesiąt yy, łapek w górę, a pojawi się kolejny odcinek z takich luźnych gierek z oddziałów.
Się bawimy i ma ból dupy, ej. Ej, chłopaki. Ej, dobra,
Z
Ej, cicho, cicho,
ja mam pomysł, ja mam pomysł.
sportowym, Gwiezdnym i Tomcio.
cicho, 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 cicho. Zamknij.
Ej, ja mam pomysł.
E, jeśli zostawicie pięćset łapek w górę, to nagrywamy parodię, przejmujemy YouTube.
Ja... No. Ej, przejmujemy wirusa.
pięćset łapek w górę to gramy y, oddziały y, z Jacobem zamiast Gwiezdnego Plecaka. Albo Mirusia.
Zamiast siebie!
<laughs> Nie, musi być Miruś, bo on nagrywa. <laughs>
Weź ty
<laughs>
To może, może za ciebie, za ciebie, za ciebie.
gościu!
Siema. Ej, Miruś, dlaczego ja prowadzę twój kanał?
Ej, tam są typy, tam są typy.
Dlaczego ja prowadzę? Dobra, panowie, zapraszam do oglądania, widzowie. Yy, a my te, yy, i patrzcie, jak to się robi. Elo, już rozwaliłem jedno <laughs> życie.
Dobra.
Wsiadamy. Elo, to elo. Ja jadę, ja jadę, ja jadę, ja jadę po nich. Ja jadę do nich.
Ej, ma ktoś ammo do Tomigara, mam cztery amunicje.
Ja wysłałem im tą.
A to są od P M A?
Nie wiem.
Ej, chodźcie, dam ci ammo do Tomigana, czyli do M-ki.
Nie, to nie to. Daj, daj jakby.
Albo do Skara.
O, dobra, on...
Ej, może do strefy próbujemy iść.
Weź, daj, weź, daj, weź, daj.
Spróbujemy iść. On ma...
Weź, daj, weź, daj.
On ma no-skillową broń.
Dawaj.
Trzymaj. On ma no-skillową broń.
Dobra, i chodźcie szybko do strefy.
Cześć, Oluś.
On ma z mitycznego Tomigana Bambik jeden.
Ludzka.
Ja, babik.
Nie, no ty jesteś y, drugi najlepszy.
No, Jezus. Może zasnąć nie może.
Idziemy po rzuta mojego. Elo.
No idź!
Mm.
Po co? Zuzia!
Strzelają do mnie.
To!
Zuzia!
Ja to boty.
Zuzia! Zuzia!
Leżę!
Panel skokowy.
Jezus, idź!
Cały team, cały teammate, cały teammate.
Pompa moja złota. Moja pompa złota, poczekajcie chwilę.
Ej, cały team tam jest.
Przeszukują.
Ej, chodźcie. Je.
Walimy ich na łeb. No to idź, Kaś.
Wiedzą, gdzie jesteście.
Idę, idę na górę.
Idź!
Ej, gdzie jest sportowy?
Alex, dzięki za ratowanie.
Ej, gdzie jest sportowy? Ej, dobra, przejmujemy kanał y, y, tego Mirusza. Y, Mirusz nie żyje. Y, dobra, dawajcie chłopaki.
I mamy przesrane, ej.
Dobra, jeden leży.
Jakiego mam laga?
Leży jeden.
Że mam... Kogo ja oglądam? Gwiezdnego plecaka i jak oglądam, to widzę samą twarz baby, a ta e, e, mamuta głowa jest wyżej niż głowa i ta dziewczyna jest kompletnie łysa.
Odcięcie. A, wiem, wiem.
Dobra, jednego typa zabiłem.
Jeden, dwóch leżą.
A ja mam typa.
No to dowal ich do końca, bo oni się leczą.
Ja też mam.
Ja też mam.
Ej, tutaj jest kilku typów. Tutaj są wszyscy typy. Ej, mam launchpada, uciekamy.
Nie. Walimy ich na łeb.
Kurde, skolapsowali mi go.
Mam plecy, plecy.
Jak? Ej, jakie buły mi zasadził? Ej, jakie buły mi chłop zasadził? Ja nie wiem jak. Jakie buły mi?
Plecy mamy.
Nie maców nie mam.
Dobra, przegrana.
Dużo
Ja też nie mam maców. Ej, co się dzieje?
Dostał, ale ja zaraz dostanę.
O nie, jesteście zgubieni.
Pomocy.
Dobra, zamknij ryj.
A! Maców nie mam.
Tomcio!
Idę chyba na farmienie na filmika.
Leży. Bananek leży.
O Jezu.
Bananek leży. Co? Ej, no jakie oni buły strzelają?
No co? Skąd?
Co wy zrobicie? Co wy odwalacie? Znaczy, bo przegraliśmy. Yy, tego nie było, tego nie było.
Ja.
Co?
Kolejna gra. Ej, Tomcio, bo ty masz swój kanał, prawda?
Lecę, dobra.
Nagrywasz?
Ja?
No.
A co ona krzyczała?
A z hurtowym? Esport?
No to weź tak się
Nie, nie ma. Możesz powiedzieć, że wyjątkowo dzisiaj nie ma hurtowego. Bo jest chory.
Tak?
Tu nagrywasz?
Ej, ty, to, ten to... No, no nie nagrywa właśnie i nas oszukuje.
To mogę grać dalej? Okej.
Dobra, Miruś nie nagrywa, to możemy już nie udawać.
No to nara, jak nie, na, nie wierzycie
No.
Okay.
mi.
Dobra, dobra, wierzę, wierzę, dobra, dobra, dobra.
No to opublikuj to i zrobimy drugi.
Ja chcę się bawić... Nie!
Wsadzić dwie dychy?
Opublikować to teraz?
Tak.
Nie, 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 nie.
Tak, bo to będzie za długie, tak.
Dobra, publikuj. Potem zrobimy drugi teraz.
No dobra, no to...